Zawsze jak jestem na kempingu, mam wrażenie, że wszystkie te kampery i przyczepy kempingowe są takie same. Takie białe sześciany poustawiane w rządkach. Ale może da się inaczej. Dzisiaj na Camper Caravan Show będziemy szukali przyczepek, które są, jak to mówią z angielskiego, cool design, czyli takie fajne designersko. Po prostu nazwiemy je fajne, poszukamy przyczepek, które czymś się wyróżniają. Pierwszą przyczepą, która z pozoru wygląda i jest taka sama jak inne pospolite przyczepy, którą spotkaliśmy na targach, jest Knaus Yaseo. Wchodzimy do Knausa Yaseo. Układ tej przyczepy jest trochę jak Hobby Beachy, tylko ma o wiele większe wyposażenie. Po prawej stronie jest taki spory aneks. Tutaj ledwo dosięgam do końca. Nad aneksem mamy szafkę. A największa tutaj taka nowość tej przyczepy to jest ta ściana. W tylnej części usiądź sobie, Ewa. Ja ci rozłożę ten stolik, który jest o, na takim czymś. W tylnej części mamy bardzo duży stół z czterema fotelami, na którym swobodnie będą siedziały cztery osoby, a jak się uprą, to nawet sześć. Po złożeniu tego stolika otwiera się cała tamta ściana, na której jest łóżko 2 metry na 160. Nie będę tego rozkładał, bo tu jest za dużo poduszek. Powiem tylko jeszcze o jednej fajnej rzeczy. Na rowery, jak ktoś ma e-bajki na przykład, to zdejmuję te poduchy. Zdejmuję tą poduchę. I tu jest taka skrzynia. Tą skrzynię chowa się. Nie mogę przesunąć. Dobra. Ona się generalnie tam chowa. Z tamtej strony też się chowa. I przez te drzwi możemy wsunąć dwa rowery duże, je tu zamocować i wewnątrz je przewozić. Albo nawet jakiś mały skuter. Pewnie też by wszedł. Tu jest szafa po drodze. Całkiem spora.
A już
Jest łazienka.
nagrywa sobie GoPro.
Cena akurat tego modelu to 138 tysięcy złotych brutto, ale zależy to w dużej części od wyposażenia. Na innym stoisku widzieliśmy za 120 chyba 6. A co powiecie na taką kosmiczną przyczepę? Takiego olbrzymka od Hymera. Zobaczcie, dwuosiówka, Touring. Z tyłu jest salonik. Idę tam zajrzeć przez drzwi. Cena Eriba Touring 820, długość, znaczy cena 469 brutto, 8,5 metra, długość całkowita, szerokość 2,40, wysokość wnętrza 2,29, DMC 2800 lub 2500, ładowność 500 kg. Olbrzym. Potężna przyczepa o niebanalnym wyglądzie. A obok mamy kolejną Eribę, tym razem bardziej klasyczną, model Touring 530. Zobaczcie, jak wygląda. Wygląda, jakby była z lat 60. Cena tej przyczepki to niecałe 165 tysięcy złotych. Ewa już tu śpi. I te przyczepy Touring się charakteryzują tym, że są niskie. Więc jeździ się z nimi pewnie ekonomicznie. A na postoju rozkładamy taki namiot. I w tym namiocie są okienka.
Bardzo fajnie wykonana jest ta przyczepka.
Co?
Bardzo fajnie wykonana przyczepka. Bardzo. Podoba mi się.
Taki przytulny jest ta sypialnia, nie? Takie firanki, zasłonki, zaokrąglony materac. Obok jest kuchnia. Tu jest zlew duży. Kuchnia taka jak u nas chyba. Lodówka. Szuflady. A tu jadalnia. A śmieszy mnie zawsze ten kibelek tu, bo jak tego nie... A to się chyba nawet nie zamyka. Jak ktoś siedzi, to...
Przynajmniej możesz sprawdzić, czy zajęte. O, zajęte.
A tu jest duża jeszcze przestrzeń na kanapę. Kanapa, usiądź, zobaczymy, jak jest szeroka.
No tak, dwoje dzieci usiądzie i jeden dorosły. I tu mamy widok naprzód.
No, ale jakościowo super, naprawdę.
Trochę dziwne uczucie jest w tej przyczepie, jak wyjście jest na wysokości pachy. Wychodzi się jak z okrętu podwodnego, ale to wszystko przez to, że jest obniżony ten dach. Na górze rząd szafek, nawet całkiem sporych po całości. A tu jeszcze jest taka szafa, o, taka duża i są półki. Elektrownia, piec trumy. Ładna. Już wiem, gdzie jest stolik. Tutaj na zewnątrz. To jest patent jak w starych niewiadówkach, wielorybkach.
W tą planie.
Długość przyczepy 6 metrów, szerokość 2,10, wysokość we wnętrza 1,95 m, DMC 1300, ładowność 239 kg. I mamy kolejną fajną przyczepkę, niestandardową, nietuzinkową. Adrię Action 391 w cenie 115 tysięcy złotych.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie z nami do środka, to jest super.
Wchodzimy do środka, do Adrii Action.
Tu jest szyberdach.
Szyberdach?
Super. Można gwiazdy oglądać. To jest super.
Ale się buja, chyba nie dali podpór.
Ale ekstra.
Faktycznie wielkie okno, jedno, drugie. Tu łóżko.
Świetny patent.
Lodówka. Ale mleka tu wejdzie, zobacz. Od podłogi do sufitu. Łazienka. Thetforda toaleta, brodzik, umywalka, tu prysznic. Tu lusterko, jakiś dziwny człowiek w lustrze. I tu jeszcze salonik się zmieścił. Ile długości ma ta przyczepa? Bo tu jest jak w jakiejś 500 co najmniej.
Wow.
Tu widać, jak to zaokrąglenie zostało zniwelowane taką płytą. A tu jest jeszcze szafa. O, taka jajowata. Standardowy blat. Made in Slovenia. A my lubimy Słowenię. Jedziemy do Słowenii niedługo.
Bardzo, bardzo jedziemy.
Ile to ma długości? A, 6 metrów.
Naście.
Panie, 6 metrów. DMC 1300.
O.
Skoda nie da rady. Nie da rady takiej ciągnąć. Trzeba kupić tego Range Rovera jednak.
Czemu ty masz
Carbontear, czyli producent przyczep typu teardrop. Teardropy są to takie małe przyczepy, w których zazwyczaj w środku jest łóżko z niewielką ilością szafek, gdzie możemy się wyspać. Tutaj są po jednej stronie szafki oraz po drugiej stronie szafki. Nie ma toalety, ale za to jest kuchnia i zazwyczaj kuchnia jest na zewnątrz. Przejdziemy. Tu jest kuchnia zrobiona. Tu jest zapewne miejsce na lodówkę. A tu jest mała kuchenka. Zobaczymy, jak gabaryt Ewy mieści się w takiej przyczepce. Zamkniemy to. Tu jest cały sprzęt elektryczny. I jak się czujesz? Jak w namiocie? Chyba trochę więcej jest miejsca.
Nawet troszkę lepiej.
Obok jest druga wersja typu model gravel. Widać, że już ma dołożoną bakistę, ma dołożony bagażnik. Jest namiot dachowy z drabinką. I o, teraz tu jesteś? Tu chyba większe podświetlenie, albo tam nie było włączone. Taki domek królowej mały. Jest nawet prysznic na zewnątrz. W tej wersji już mamy zlew, kuchnię, miejsca na butle i na inne gadżety. A tu co jest? A tu co jest? A tu jest takie o, schowek. Cena wersji standardowej to jest 56 tysięcy netto, a wersji gravel 99. Produkcja Lublin, Polska. A może takie coś? Przyczepka Shine. Ty też robisz shine od rana. Długa ta przyczepka, bardzo długa, dwuosiowa. Pewnie ciężka. Zaraz obadamy ją, co to jest. Wszystko się mieni jak w lustrze. A tu jest trochę mniejsza Shine. Shine Model Lake. Wow. Ale kanapa.
Ładna. Duża w środku. Taki domek. Z zewnątrz wygląda trochę jak food truck. Ciekawe jak sąsiedzi na kempingu, jak akurat słońce się odbija i im daje w twarz. Nie ma informacji, ile to waży. Cena jest 270 netto, tej mniejszej. A nie, jest wymiar bez haka 6 metrów. Wysokość wewnątrz 2,15. A ta większa 8,34 z hakiem. Cena 295. Zerknijmy tylko, jak to wygląda. Wielka kanapa, łóżka piętrowe, duża kuchnia i o, druga sypialnia, drugi pokój. Niespodzianka. I tu toaleta.
Idę do strefy retro.
Dwa pokoje są.
Idę do strefy retro.
Jesteśmy w retrostrefie i chciałem pokazać jeszcze jedną taką niestandardową, może jak na dzisiejsze czasy, przyczepkę. Otóż chodziło mi o starą albo nową polską zapiekanę Niewiadów N126E. I tu jest ich masa. Te niewiadówki, skorupy tych niewiadówek to chyba są niezniszczalne, bo ludzie często mają 40-letnie przyczepki, w środku tylko robią remont mebelków i nadal normalnie użytkują je. I zazwyczaj jest tak, że tam, gdzie pojawia się taka mała polska niewiadówka, pojawia się uśmiech na twarzach i każdy wspomina, że kiedyś, kiedyś też w takiej nocował. Zobaczcie, Volkswagen Golf całkiem jeszcze świeży, już go rdza bierze, a polski Niewiadów w nienaruszonym stanie. Stanąłem teraz koło Fiata 126P. Jestem w szoku, jaki on jest mały.
A ja kiedyś tym jeździłem. Taką zapiekankę retro cały czas możecie kupić. Po 50 latach cały czas jest produkowana. Jest okrzyknięta najtańszą nową przyczepą kempingową. Idziemy do środka, zobaczymy, jak to wygląda teraz. To jest wersja bez łazienki, a są jeszcze z łazienką nowe. Klasyczny układ, dokładnie w takiej kiedyś, kiedyś spałem u wujka. Tu podwójna kanapa, tu taka shit i tu dokładnie też była ta kuchenka. Jest taka kuchnia jak w naszej niewiadówce. I zlewik tak samo, lodówka i szyber. Dzięki temu, że jest szyber, mogę sobie tutaj stać swobodnie. Mogę nawet zajrzeć do szafy od góry. Hop.
O, o, o.
O, o.
No i fryzura popsuta.
Niewiadówka pożarła Ewie włosy. Cena tej nowej niewiadówki to 41 900 brutto. Łóżka 1,84 m na 122 i 148 na 80.
Nie ma tu szafek na górze.
Wysokość wnętrza nie ma. Szerokość 194. I kolejna przyczepka oryginalna, tym razem wersja terenowa. Przyczepa off-road za 30 tysięcy euro. Wchodzimy do środka. O, jest namiocik. Oj. Jest na górze namiot, żeby nie walnąć głową. I taka kanapa. Miejsce na telewizor. Termatrumy. To jest webasto. Łazienka. O, nasza umywalka z niewiadówki. I tu jest kuchnia z opcją gotowania chyba na czworaka albo na zewnątrz od drugiej strony. I tak wygląda kuchnia od zewnątrz. Uf, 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 weszliśmy w końcu z hal. Dzięki wszystkim za spotkanie. Miło było z wami porozmawiać, z naszymi widzami, którzy nas namierzyli. Przyczepki fajne, są fajne. Te, które obejrzeliśmy, niektóre odjechane. Czy na którąś byśmy się zdecydowali? Nie wiem. Mam takie spostrzeżenie, że w cenie tych takich designerskich przyczep można kupić takie zwykłe już na takim grubym wypasie. Więc albo ktoś lubi design, albo wypas tak zwany, albo jedno i drugie i wtedy kupuje sobie przyczepę za 300 tysięcy. Dzięki, że byliście z nami.
Zobaczcie jeszcze ten filmik. Trzymajcie się.
I dajcie znać w komentarzu, czy zamówiliście to, co chcieliście.
<laughs> Tak. Na razie, hej.